Drodzy mieszkańcy miasta Mrągowo, od trzech lat wdrażamy w naszym mieście tak zwany budżet obywatelski. Jest to cząstka naszych wydatków, którą przeznaczamy na realizację pomysłów naszych mieszkańców.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu mamy fajny plac zabaw.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu stare mury nabrały nowego blasku.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu możemy organizować cykl wyścigów w kolarstwie górskim Mazury M T B.
A także mogliśmy opracować plan ruchu rowerowego dla Mrągowa, dzięki któremu rowerzyści będą mogli bezpiecznie poruszać się po naszym mieście.
Dzięki budżetowi obywatelskiemu ulica Wojska Polskiego będzie miała nowe oświetlenie.
Szanowni mieszkańcy, znam Was, wiem, że jesteście w takich sprawach i nie tylko bardzo aktywni i w związku z tym namawiam, żebyście faktycznie dokonali wyboru, żeby mo-, żebyście mieli Państwo również wpływ na to, jak zmienia się nasza mrągowska rzeczywistość.
Decydujmy razem. Więcej na temat mrągowskiego budżetu obywatelskiego na w w w kropka mragowo kropka p l.